Wieża. Jest to figura ciężka, warta 5 punktów. Każdy gracz ma dwie wieże. Znajdują się w narożnikach szachownicy. Ruch wieży jest bardzo podobny do ruchu gońca, lecz nie rusza się na ukos, a prosto po liniach szachownicy. Może się poruszać w dowolnym kierunku. I tak jak goniec, gdy zbije figurę, trafia na jej miejsce. Wieża jest niezbędna do wykonania roszady, ale o tym w odcinku specjalnym. Szachowanie wieżami. Gdy król nie posiada porządnej obrony, mat dwoma wieżami jest bardzo prosty. Ciekawostka. Gdy szachownica jest pusta, niezależnie gdzie byśmy postawili wieżę, ona zawsze kontroluje 14 pól.